Audio Jungle.
Sylwetki gotikowych rencistów. Dziadkowy. Pseudonim Dziadkowy alias, Duchowny alias, Airfryer. Pseudonim Dziadkowego wziął się w gotikowym półświatku zapewne przez rozpoczęcie jego kariery gangsterskiej na historii kolonii. Legenda głosi, że próbował ustawić swój nick jako ojcowski, lecz system nie pozwolił mu ustawić takiego nicku przez braki w rodzinie.
Tylko powiedz, kim jesteś, że jesteś LGTB, a tak naprawdę to jesteś zwykłym cwelem, no.
O nie, przepraszam bardzo.
O, nie mówimy
Proszę pana, nie
Dziadkowy to niebezpieczny gangster, a jego grupa wyróżnia się nieprzewidywalnością i charakteryzuje się tym, że rekrutuje tylko osoby z dwubiegunowością. W jego grupie przestępczej występują tylko dwaj członkowie, sam Dziadkowy i jego alter ego Airfreak.
Ostatni raz daję ci muta, teraz sobie odpoczniesz godzinę, przemyślisz swoje zachowanie, a jak się dalej to powtórzy, to niestety będziesz zbanowany.
Dziadkowy zasłynął w community G2O jako osoba ściśle współpracująca z organami ścigania. Często w swojej karierze wchodził do innych grup przestępczych, po czym rozpierdalał się na nich do zarządu G2O, tak jak to było w porachunkach z grupą pruszkowską, czyli grupą ninowską.
Ja pierdolę, ten gruby cwel tu jest. Dziadkowy, jak tam wycieczka szkolna? Ej, dziadkowy, a klikniesz znowu w link, jak ci wyślę na priv? Taki fajny.
Dziadkowy to inteligentny rencista i wysublimowany gangster. Bardzo często przybiera on swoją drugą postać, którą działa w świecie streamingu na Kicku, zarabiając grube miliony na czarnym rynku streamingu G2O.
Airfreek, co to za gówno, puszczaj łyk ginu.
Aha, dobra, to czekaj. Nie wiem, to jest to?
Tak. Tak.
Jednym z jego największych osiągnięć jest rozwalenie grupy nemorskiej pod zarządem Dona Lamberta. Dziadkowy w tej akcji podpierdolił do zarządu grupę nemorską, oskarżając ich o mobbing na graczach i zastraszanie, jak i liczne wymuszenia.
Coś miałaś, ale już tego nie masz, poziomka.
Ale sobie, to jest wszystko sztywniutko.
Coś miałaś, ale już tego nie masz, poziomka, kurwo.
Dareczku,
Już tego nie masz, bo to coś już jest moje.
Herbatka.
Najważniejszym jednak sojusznikiem dziadkowego jest jego starszy brat, owiany legendą i tajemnicą. Historia opowiada o licznych przypadkach, kiedy to wiele grup przestępczych nagle znikało w niewyjaśnionych okolicznościach przez interwencję starszego brata. Jednak naszej redakcji udało się dojść do nagrań ukazujących prawdziwy wizerunek lokalnego zawodnika MMA z Olkusza, brata dziadkowego o pseudonimie Dziadu.
Siema mordy. Jeżeli będziecie po 10 <clears throat> dniach na mefedronie, tak jak ja, to zapraszam na kroplówka.pl, doładować się, zajebista regeneracja. Jutro kurwa wstaję i czuję się jak nówka.
Gość idzie w 60 i mówi piękne słowa. Pani prokurator, chciałbym po raz kolejny skorzystać z łaskawości artykułu 60. Bo to jest taki patent wielu ludzi na bezkarność. Wpierdolisz się, idziesz na 60, prokurator się cieszy, michę zaciera, bo dzięki tej 60 posadzi wielu ludzi.